Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy serwisować amortyzator Fox Float 36 fit RLC na Kashimie. Dzisiaj będzie mały serwis, czyli ten 25-godzinny. Wygląda ten amortyzatorek. Zacznijmy od ściągnięcia dołu. Przede wszystkim najpierw zacznijcie sobie od wyczyszczenia tutaj tych wszystkich uszczelek z jednej i drugiej, z brudu. Ja już sobie to zrobiłem, żeby potem przy demontażu Wam nie wpadł do środka ten cały brud. Więc zaczniemy sobie tutaj od demontażu. Dzisiaj będę nagrywał ja tylko, ponieważ mój kamerzysta, jak widzieliście na poprzednim filmiku, się rozwalił, więc go nie ma. Będę się starał robić wszystko sam, tak żebyście wszystko widzieli. Więc zacznijmy od tego demontażu. Weźmiemy sobie imbusiki. Okay. Jedno, drugie mamy odkręcone. Tutaj będzie dziesiątka kluczyk. Popuszczamy. Po piętnastka. Okay. Okay. Teraz musimy sobie tutaj puknąć, więc tutaj wezmę nasadkę, bo to jest pokrętło regulacji, a tu normalnie możemy. Tu mamy nasadkę, gumowy młotek. To sobie tutaj demontujemy. Teraz tu o, siedzi. Czyli mamy to wszystko zdemontowane. Zamontujemy sobie teraz do imadła. Też sobie dwie miseczki weźmiemy. I ściągamy dolne golenie. Sprawdźmy, czy coś tu było. W tej jednej ladze jest wszystko ok. W tej drugiej ladze trochę mało oleju.
Dobrze. Sobie weźmiemy papierek. O. Wciągamy gąbeczkę. Jedna i druga. Ok. Teraz weźmiemy sobie ten ręcznik, nowy akurat. Bezpyłowy, jak zawsze powtarzam. Wycieramy. Dobrze. Jeszcze zobaczymy tutaj. Czy jeszcze tu coś się wyleje? Resztówka. Dobrze. Teraz sobie zrobimy tak. Wyczyścimy tą lagę w środku. No szybko można to zrobić. Nie trzeba demontować całego tłumika. Z tych resztek po prostu oleju, co tam są w środku. Wlejemy sobie troszeczkę płynu. Dobra. To już mamy. A to niech się moczy. I rozpuszcza stary olej. Z powrotem go montujemy. Jeszcze raz wytrzymy. Tu już drobne ryski są. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Ale są takie tutaj wzdłużne. Wcześniej musiał, bo teraz nie mówię, że przy tym serwisie, ale prawdopodobnie ktoś kiedyś go wcześniej nie robił, potem go zrobił. No ale tu są właśnie efekty. Wzdłużne rysy w środku lagi. Musiał być po prostu brudny. I to się wszystko tak właśnie zarysowało. Więc tak, uszczeleczki już sobie kurzowe, znaczy olejowe wyczyściliśmy. Widać, że są czyściutkie. I teraz przejdziemy do odtłuszczenia, wymycia starego oleju goleni dolnych. Wylejemy sobie teraz benzyny ekstrakcyjnej najpierw do jednej goleni. To jeszcze stare się coś leje. Zlewamy to sobie.
Teraz bierzemy drugą i powtarzamy czynność. Warto by sobie przeczyścić tego oleju, wszystkiego z zewnątrz, co z niego wyciekło. Teraz przejdziemy do środka. Ok. Nie wiem, czy to widać, ale już jest czyściutko. Teraz pokażemy Wam mniej więcej, jaki to był brud. Więc postaram się może na białym tle, żebyście to zobaczyli mniej więcej, jaki to jest brud. Dlatego też te dolne lagi zawsze warto przeczyścić, żeby nie wlewać i nie mieszać oleju nowego ze starym, no i tym brudem, który jeszcze jest w dolnych lagach. Więc uszczeleczki już pływają. Tutaj będzie zastosowany olej 10 WT. Na dolną lagę przechodzi po 25 ml, więc mamy strzykawkę dziesiątkę, czyli wejdzie 2,5 strzykawki na lagę. Więc zabieramy się za montaż tak naprawdę. Więc zaczniemy od wsadzenia do środka tych uszczelek olejowych. Sobie wyciągniemy i wkładamy je tu do środka. W tym miejscu. Mamy jedną i wkładamy też drugą. Sprawdzamy, czy jest wszystko ok. Jest ok. Teraz znowu sobie bierzemy ściereczkę. Wycieramy olej z uszczelek kurzowych, żeby je można było posmarować. Ok. Bierzemy sobie silikonik. O. I równomiernie rozkładamy go. Jeszcze troszeczkę z tej strony.
Mam nadzieję, że będzie widać. Teraz druga strona. Tu akurat nie trzeba było przybijać uszczelek, jeszcze są miękkie, więc wystarczył mały serwis 25-godzinny. Teraz już tak naprawdę nie wiadomo, ile ma przejechane, ale tak to wygląda teraz po nasmarowaniu. Teraz możemy przejść do nałożenia dolnych lag na górne lagi. Więc bierzemy sobie nasze dolne lagi. Je zakładamy. O, nic na chama. Wszystko delikatnie. Nie do końca. Teraz możemy go wyciągnąć z imadła. Ok. I teraz tak naprawdę możemy wlać po 25 ml do jednej i do drugiej. Przechodzimy do wlewania. Bierzemy strzykawkę. Jedna strzykawka, druga strzykawka i 5. Jedna, druga i 5. Więc możemy teraz przejść do montażu złożenia. O, można gdzieś tak wcisnąć. To co nam się wylało, to wytrzeć. Więc zakładamy uszczelka, nakrętka. Tu już na nakrętce jest uszczelka. I możemy kręcić. To przykręcamy wszystko. Ok. Weźmiemy sobie chwilkę na grzechotkę, będzie szybciej. Ok, wstępnie delikatnie. Teraz sobie weźmiemy drugą nasadkę. Już powinno pójść w palcach. I dokręcamy z wyczuciem. Nie za mocno, nie za lekko. Możemy sobie przetrzeć. Jeszcze raz tutaj wszystko z tego całego brudu. I teraz przykręcamy pokrętło regulacji. Tu mamy te nasze pokrętło.
Siedzi, siedzi. Pamiętać, że ono nie może być byle jak przykręcone. Może to pokażę. Taki rowek w tym miejscu. No i najlepiej jakby to tu siadło. Okay. Wszystko się kręci. I tak naprawdę to by było na tyle. Dzisiaj się starałem, żeby to było w miarę widoczne. Starałem się to <laughs> nakręcić sam, więc możecie w komentarzach dać informację, czy udało mi się, czy nie. To nagrać tak, żebyście to wszystko widzieli. No i tyle tak naprawdę. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.